Coś mi to nie idzie wszystko zgodnie z planem. Miałem robić wózek, na razie nie robię. To jeszcze tak, trochę matematyki. Połowa koła 24 plus ośka, bo tyle nam położymy to na ośce, czyli podniesiemy o 2, wyjdzie 28.
Geniusz. Geniusz, geniusz.
Zobaczcie, jaki tu jest patent. Szpachla i dla konstrukcji rękawica. Czyli głównym spoiwem tutaj jest farba, żeby to wszystko się trzymało. Zobaczcie, jak naprawione. Rękawica, tylko wypełnienie. O, nawet cała para chyba jest. Łapka w górę dla nakarmienia algorytmu. Zaczynamy. Cześć moi drodzy, dzisiaj taki luźniejszy vlog. Za mną pomalowany już mamy rębak bębnowy z workownicą. Złożę go i opowiem Wam co i jak, jak to wygląda, co z czego wychodzi, także żebyście mieli wszystko w pigułce. Tak krok po kroku budowa takiego rębaka bębnowego z workownicą w prawym górnym rogu. To macie link do niego, a my tutaj tak zrobimy taki szybki temat dzisiaj. Działamy. Więc tak, standardowo jak to u nas jest, dwa takie płaskowniki 400, tu akurat 250 i 120. One pełnią funkcję kół zamachowych i tu mamy do nich przyspawane płaskowniki, do których mamy przykręcone na 4 śruby M10, 10,9 twardości noże z wyprostowanego resora 75 wysokość, grubość 10, 240 mm szerokości. Dwa noże obrotowe. Tutaj mamy nóż stały, stalica. Tutaj na dwóch śrubach jest przykręcony, tam z tyłu macie nakrętki i tu jest jedyna regulacja na tych nożach, że odkręcamy dwie śruby i wrzucamy z tyłu za ten nóż jakąś cienką blachę dachowo 0,5-0,7 mm. Nóż nam przybliża się do noży obrotowych i wtedy nam znowu docina. Zobaczcie, jak tu mamy ustawione. Tak, jakieś kurcze pół milimetra luzu, czyli mamy o tutaj na 0, także super mamy ustawione.
No, to ja robiłem.
I to nam tnie. Tutaj mamy napęd realizowany z pręta na zębatkę 12, 3/4 cala, tu napinacz i tutaj wałek wciągający, który mamy tutaj.
Z wyfrezowanych czterech płaskowników 5 grubość, 35 wysokość. I tu mamy na zębatki, właśnie idzie na ten wałek wciągający, dzięki temu wciąga nam gałęzie. To Wam wszystko pokażę. I napędzany jest on z traktoru, wałek WOM przechodzi na frez, koło pasowe 270 średnica i dwa paski siedemnastki i wchodzi nam to tutaj napęd wałka atakującego. I tu mamy koło pasowe, też dwa paski, średnica 120 mm i to koło napędza nam właśnie wałek atakujący. Tutaj te paski, to Wam wszystko pokażę. To jest taki rodzaj sprzęgła. Obudowa bębna przykręcona, 4 śruby dziesiątki. Obudowa z blachy jak cały rębak grubości 2,5. Tam dwie dziesiątki i tu dwie. Także to mamy przykręcone. Rama, tutaj jest nogi z 50 na 50, ścianka trójka, a tutaj rama główna, ceownik 80, hutniczy. Dodatkowo mam przyspawane nie do czoła, tutaj boczną poprzeczkę z ceownika, tylko na wierzch. Dzięki temu zyskaliśmy tu te 80 mm wysokości, dzięki czemu tutaj wyższy worek możemy dać, albo nie będzie tutaj zabawy wtedy, że trzeba worek dawać pod skosem czy coś. Czyli dzięki temu rozwiązaniu tutaj mamy gardziel wyrzutową 150 mm i zyskaliśmy te 80 mm.
Pakiet premium za 500.
Taką mamy workownicę demontowalną, przykręcaną tutaj na śrubę. To jest dziesiątka i tu takie z maszyny lubelanki zaczepianie do worka, a tutaj się będzie opierał za to worek. Demontowalna oczywiście workownica. O, aby przykręcamy. Tak się prezentuje. Wałek wciągający na zawiasach, jeden, drugi. Tak nam się podnosi, dojdzie łańcuch i jeszcze tutaj zamontujemy sobie odboje, które będą amortyzować uderzenia wałka wciągającego. Odboje gumowe, fajne, bo pracują na całej wysokości tutaj swojej użytkowej. Także ładnie nam będzie amortyzować uderzenia. Ładnie nam działają. Jednocześnie tutaj wałek nam wciąga pół centymetra od blachy, czyli nie idzie po blasze dolnej, czyli dobrze to mamy ustawione. I tutaj zrobimy napinanie. Napinanie zrobimy ze sprężyn. Po wciągnięciu gałęzi podnosi nam się to, sprężyny dociskają do dołu, a amortyzują te gumowe odboje, amortyzatory.
Także fajnie nam to chodzi. Dobra, napinacz też naciągany tutaj mechanicznie, naprężany też na sprężynie, ale najpierw łańcuch 3/4 cala. Napinacz łańcucha, napinanie mechaniczne za pomocą sprężyny. Teraz łańcuch. Łańcuch założony, spięty na półogniwo. Napinacz tak samo, tak nam będzie pracował. Cały czas napina. Napinacz na zębatce, już teraz nie na łożysku jak kiedyś. Nie ścina nam łańcucha, tak to działa. Sprzęgło realizowane przez dwa paski siedemnastki. Tutaj to sprzęgło to ten poślizg na kołach. Tak jak mówiłem, 270 średnica, 120, czyli 2,4 raza plus minus zwiększamy obroty na bębnie. Naciąg sprzęgła realizowany tutaj jest za pomocą śruby szesnastki. Tu mamy ją na pręcie gwintowanym. O, zobaczcie sobie, podkręcamy i naciągamy paski. To jeszcze zostały dwie osłony na paski i na łańcuch. Tutaj worek nam się za to haczy, podczepiany z tej strony do traktoru, napęd z WOM-u. Osłona tutaj na łańcuch. Tutaj łańcuch, czyli przekazanie napędu z wałka atakującego na wałek wciągający. Dodatkowo mamy tutaj napinacz. Napinacz realizowany przez sprężynę, wałek wciągający tutaj dociągany przez sprężyny. Taki solidny wsad, bodajże tu 70 cm, tu 45. Tutaj nasze odboje, czyli tutaj nam się zrąbki nie zbierają. Czasami kiedyś to tam albo gdzieś widziałem tutaj montowane to beznadzieja, bo tutaj zrąbki zostają i wysypują się i nie opuszcza, do końca nie dochodzi nasz wałek wciągający, nie wciąga nam po spodzie, także to jest, tutaj się zrąbki nie osadzą. I tu druga osłona na paski, sprzęgło, paski siedemnastki, 1700 długości. Taka osłona. Nogi z 50 na 50, tu ceownik 80. Tak wygląda. To jeszcze zrobimy jakieś testy, żebyście zobaczyli, jak on chodzi.
Dobra. Dobra. Tak jakby z tyłu otwierasz jednego boku i tam tak jakby jakiś mały.
Małe chyba jest. Lepiej to jest do tyłu. Mały do góry, nie? Chyba że te blachy tak nie. To tak pół chodzi. Nie? No nie, bo tak jest pół chodzi, nie?
Wtedy jak nie chciało, jak blokowało, kurde, bardziej wtedy wow. Takie zrąbki nam wychodzą. Zobaczcie sobie. 4-7 cm długości. Zależy, pod jakim kątem pod noże wejdzie gałąź. Mały off-top, jeżeli materiał się podoba, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, możesz napisać komentarz. Jeżeli chcesz, możesz mnie wesprzeć, postawić wirtualną kawę. Podziękuję Ci w przyszłym odcinku. Także wracamy do tematu.
Także jeśli chodzi o testy, to może być. Jedynie tutaj nam się strasznie worek obsuwał i będę musiał tu płaskownika z tej strony przyspawać i tam od koła od traktora tak samo jak mamy tutaj pod spodem. Taki płaskownik pod kątem prostym, tak żeby worek nie chciał nam opadać, żeby go nie ciągnęło bardzo w dół. No tak to jest w porządku.
Jak to może być?
Ładnie teraz trzymają te boczne płaskowniki. Dobra.
O, worek pełny. Płaskowniki ładnie trzymają. O, ten gruby z 7 cm średnicy.
Jakie, Mario?
Tam chyba słychać tak, nie? Ten dekiel jak uderzył.
I w dekiel, i w te boczne zwężenia.
A.
Bo te pierwsza, nigdy tego nie robiłem, ale mówię, to takie strasznie dużo wychodzi. Trzeba było widać, gdzie rzucało.
Bo trzeba jeszcze raz zrobić, jak daleko. Wziąć odpiąć worek. Droga potem na środku. Bo jak do niszczenia gałęzi, nie?
Teraz trzyma worek. No, te płaskowniki z boku bardzo fajnie trzymają worek. Teraz to jest ok. Zobaczymy teraz, jak daleko rzuca. 20 metry, może lepiej niektóre zrąbki. Także do kasowania, do utylizacji bardzo fajne. O kurczę, ładnie daje. 20-30 metrów.